Hej, dzisiaj pokażę wam kolejne trzy mini, znaczy mini, kolejne trzy budowle w Minecrafcie. I tym razem będzie tematyka świąteczna, czyli już takie bardziej właśnie Boże Narodzenie, ale z Bożym Narodzeniem nie będzie miało to nic wspólnego, a po prostu będą takie święta, nie wiem, Mikołaj czy coś tej rzeczy. A więc zacznijmy od pierwszego i to będzie taki prezencik, w którym, zobaczmy, co my tu mamy w prezenciku. O, KC. Właśnie, widzowie. KC was wszystkich. A więc no, dobra. I <laughs> taki prezent się buduje bardzo prosto. Chwila. Bierze się złoto i na przykład, nie wiem, żelazo, znaczy przykładowo wezmę żelazo, buduje się z złota lub z wełny, jeśli was po prostu, jeśli chcecie zaoszczędzić, buduje się takie piątkę. Piątkę? Raz, dwa, trzy, taką piątkę. Później daje się cztery takie bloki, tak jakby wyszło takie dziewiątka. Później się daje tak i tak, i tak, i tak, i tak, i tak. I tak się robi po każdej stronie i do góry buduje się taką kokardę. A więc tak się to prosto robi. I to jest pierwsza budowla. A i w ogóle, patrzcie. Będzie tutaj przycisk subskrypcji. Jeśli widzicie ten przycisk subskrypcji, to strzelcie też subskrypcję pod tym filmem na moim kanale. No chyba, że macie to KC, jak już mówiłem. Tutaj będzie KC. A więc jeśli macie subskrypcję, to KC, widzowie. A jeśli nie macie, to zostawcie. To wtedy też będzie KC dla was. Bo chcę dobić do świąt 20 subskrypcji, a mamy na tę chwilę, gdy robię ten film, 14, a więc wybijmy proszę te 6 subskrypcji do świąt. Taki będzie prezent dla mnie na święta, a będzie maraton dla was, codzienne filmiki. A więc no. Dobra. Kolejny to jest już taki dość duży projekt, to jest taki lasek. Lasek świąteczny. Polega na tym, że tam jest początek, że najpierw buduje się taką jakby bramę z liści. Później buduje się, to są zapadnie. To są i one przypominają tak jakby czekoladę, no fajnie w każdym razie wygląda. I buduje się taką ścieżkę.
Taką ścieżkę do końca i buduje się tak jakby lizaka, tak, wiecie, lizak świąteczny. I daje się tu na przykład, tego nie musi tu być, ale tak aby na przykład ładnie wyglądało, to może być taka podpórka. I jak mamy tu początek i tam koniec, to teraz dodajemy drzewa, dodajemy jagody, aby ładnie wyglądało i mamy taki lasek. I ostatni to będzie choinka. No, choinkę się buduje bardzo prosto, myślę, że każdy wie. Buduje się najpierw taki słup z drzew do góry i później po prostu się daje liście najpierw słup drzew, najpierw taki słup drzewny, później daje się liście na to, oblegę, na końcu daje się właśnie, nie wiem, czy to złoto, czy to diamenty. Oczywiście do góry też ma być złoto, jakby taka gwiazdka była. Znaczy nie musi być tego złota do góry, ale to byłoby fajnie wyglądało. Można też dać jakieś światełka, typu glowstone, może zastępować światła. Emeraldy, diamenty, lazuryt, emeraldy. Gdzieś tu by nawet było żelazo, a więc to były trzy budowle. Takie nieskomplikowane, myślę. No może ta bombka, aby zbudować tę podstawę, może dla nowych graczy. Może być trochę, no to jest ciężka, ale dla nowych graczy chodzi mi, co grają godzinę, bo później to, szczególnie jak się obejrzy mój filmik, to powinno być z główki. Głowy. Nawet jak patrzymy, to wydaje się łatwe. A więc myślę, że ja już będę kończył, a jeśli się wam film spodobał, to strzelcie subika i łapkę w górę. A i na następny materiał będzie dopiero w piątek lub następną sobotę, bo się zbliżają święta. Chyba że może pojawić się jeszcze jutro, w niedzielę, ale tego nie jestem pewien. A więc to będzie na koniec tego odcinka. Ja się z wami żegnam. Strzelcie subika na ekranie. O, jeszcze raz wam pokażę tego suba. Strzelcie subika, a jak strzeliliście, trzymacie to kartę widzowie. A więc ja się z wami żegnam. Zostawcie łapkę w górę, subika, a więc nara.